Strzałki zawsze się przydadzą, szczególnie to z włókna węglowego. Cześć, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Sons of the Forest na kanale rivik. O, leki też mi się przydadzą. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się kilkoma sprawami związanymi z update'em. Po pierwsze, chciałem znaleźć karabin dzisiaj snajperski, pokazać nową rzecz, którą, którą można wydrukować na drukarce trzy D. No i jeszcze znaleźć dodatkowo kasetę z nagraniem, która została niedawno dodana. Czegoś się może dodatkowego dowiemy. No nic, zapraszam was wszystkich do oglądania. Więc możemy tak zrobić strzały, piersiówkę, maskę, klin z kotwiczką, siatkę techniczną, to wszystko pamiętamy. I możemy również zrobić sanie. Poza saniami <laughs> możemy też zrobić e, pokrywę G P S. Co to jest? Możemy sobie teraz właśnie te G P S-y craftować, nie musimy ich już zbierać po wyspie. I to jest dość przydatna w sumie sprawa, bo teraz jaskinie nie są już oznaczane przez nasz G P S na mapie. Nie wiem, dlaczego tak zrobili, ale no cóż. Tylko musimy sobie niektóre takie miejsca oznaczać. Nowa receptura w ekwipunku. G P S wydrukowany na trzy D. No i czego jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy tak, baterii, e, elektroniki i drutu. Dzięki temu możemy sobie właśnie zrobić własny G P S. Bardzo fajnie, że, bardzo fajne zastosowanie moim zdaniem właśnie tego, elektroniki, bo wcześniej miała strasznie mało zastosowań, a teraz ma już odrobinkę więcej jednak. Sobie od razu właśnie zaznaczył tą tutaj jaskinię. Później e, mam problem z jej znalezieniem. Mniej więcej się orientuję, gdzie ona jest, ale no wiecie, mm, wolę już ją mieć zaznaczoną. Nie to, o Jezu. Nie, nie, nie to. O to mi właśnie chodziło. Mm, kamień. I teraz też szybciej, szybciej się stawia te kamienie wokół różnych struktur. O Jezu, się wystraszyłem. Najpierw tych małych się pozbądźmy. Trochę tu tego jest. No dobra. Trochę kiepska sprawa, czekajcie. E, no właśnie, do tego. Nie można tutaj dawać tego, latarki. Dobra, wada, wada tego. Najpierw chcę się właśnie pozbyć tych słabszych, bo z tymi dużymi może mieć problem. Dobra, załadowane.
No. No i jeszcze ten przylazł. Jakby tego wszystkiego już było nam mało. Ała, no tych, tych właśnie najbardziej nie lubię. No i, no i, no i tyle było. Wjechał we mnie, zniszczył mi cały pancerz, no i sobie na tym się zakończyło. No właśnie ty, tych bardzo nie lubię. Nie wiem w ogóle, kto wpadł na pomysł, żeby oni się spawnowali jako zwykli przeciwnicy. I to jeszcze w grupie, bo pojedynczego idzie zabić, a jak jest ich kilka, to już nie bardzo. No, no tak sobie dzisiaj widzicie, zaczniemy. Mm. Dobra. Szczerze, że nawet ta broń palna nie rekompensuje tego, jak ci przeciwnicy są ciężcy. Okej. Więc teraz tak, najpierw to się ubierzmy w pancerz jakiś, o ile jeszcze jakiś mam. Mam jedną skórę paskudną, no cóż. Eee, zjedzmy leki i zaraz bym się jeszcze wrócił do tego miejsca. O Jezu, jeszcze ty znowu. No, trafiony w nogę. Dobra. Z nim przynajmniej nadal nie ma żadnych większych trudności, to mi się podoba. Zawsze dodatkowy pancerzyk na później. Okej. Dobra. Gdzie to my jesteśmy? Jesteśmy chyba, no... W tę stronę musimy iść. Żeby wrócić do domu. Um, to tak, to tak, to tak. Um, wrócimy się jeszcze do tej właśnie jaskini. O Jezu, jeszcze to. Muszę mieć pewne, jak się, jak się tego pozbywam. Dobra. No to tak, wiecie co? To może sobie ten znacznik tam kiedy indziej postawię. To jest demon, to jest sarna. To jest oczywiście demon, jak zwykle. Kiedy coś robię, to nagle się pojawiają demony. Dobra. Dobrze, że ten krzyż mamy. Z niego byłoby dużo ciężej się ich pozbywać. No jeszcze jeden. Oni się zawsze w grupie pojawiają. Dobra. No na tym mniej więcej polega walka z przeciwnikami w The Forestie, jak widać. Sons of the Forest. Jeszcze tu jest jeden. Dobra, wiecie, to ja się ich pozbędę i zaraz do was wrócę, jak już nastanie dzień. O Jezu, jeszcze ten. A, więc tak, nareszcie jestem już w bazie. Mm. Pozbyłem się większości z tych, no, mutantów, które tutaj były.
Powiem wam, że katana mega robi, tylko denerwują mnie tak demony, po pierwsze są mega niezbalansowane, bo w ogóle nie reagują na obrażenia w mele, więc nie da się nimi, z nimi walczyć wręcz. Biję je, a one po prostu oddają mi za każdym razem. W żaden sposób nawet nie odchylając się do tyłu przy uderzeniach. To samo jest z tymi mocniejszymi ślepcami. Co prawda dropią aż po dwa demoniczne, e, mutanckie pancerze, co trochę rekompensuje to, jakie są mocne, ale i tak zbyt przesadzone jak na spawnujące się w grupie zwykli przeciwnicy. E, zjedzmy sobie coś. I tak. <clears throat> No i standardowo taki właśnie wskaźnik możemy stawiać sobie na patykach, to wam chciałem zaraz pokazać, tylko no. Sprawy survivalowe i tego typu rzeczy. Dobra, weźmy sobie jeszcze trochę tego mięsa na drogę. No ten patyk mam postawiony, to wystarczy, że sobie teraz tego G P S-a tam ustawimy. Żebym teraz tylko nie zgubił, to było gdzieś, czekajcie. W tamtym miejscu, koło tego zakola rzeki. No dobra. Więc tak, jak to sobie zrobimy, to mm, pójdziemy po karabin snajperski, który gdzieś jest ponoć bardzo głęboko w jaskiniach, więc czeka nas całkiem spora wyprawa. Co jeszcze? Chciałbym właśnie znaleźć nową kasetę wideo, się wystraszyłem tego, tego konaru. Nową kasetę wideo, bo ponoć właśnie jak, jakaś nowa do, została dodana. Dobra. Weźmy sobie ten wydrukowany G P S. On się w ogóle niczym nie różni od tych zwykłych. Poza tym, w jaki sposób, sposób się go pozyskuje. No dobra. Teraz tak. Z czym by to się nam kojarzyło? O, lotnię można oznaczyć. Dobra, z bateriami, bo to jest całkiem sporo baterii. O, super. Będziemy mieli tutaj znacznik. O, oczywiście możemy też później zdjąć, jak widzicie. To jest też fajne. Dobra. To tak, jaski-, karabin snajperski gdzieś się znajduje. Gdzie? Nie wiem. Właśnie wiem, że w jakiejś jaskini. To sobie zaraz sprawdzę i po to e, pójdziemy. Mm, no, to idę to zerknąć, gdzie to dokładnie jest i zaraz się wybieramy w drogę. W ogóle przyszedłem na chwilę do tej, tej naszej sauny, bo tu miało się ponoć znajdować martwe ciało z nagraniem wideo, którego tu nie ma. Mm. Oglądałem filmiki, gdzie to się dokładnie znajduje, ale niestety tej kamery niestety, niestety tu po prostu nie ma. Ponadto teraz radio można podnosić, co jest też fajne. A gdzie to radio jest? Hmm. Gdzieś na pewno. O, tu jest. To jest? A. Można sobie teraz takie radyjko nosić, to jest fajne. Dobra, no tak, tak jak mówiłem, tu miało się znajdować ciało z kasetą do obejrzenia. Ja wam może po prostu puszczę fragment z innego nagrania, jak, jak to wideo wygląda, a ja idę dalej.
Tutaj jeszcze w tym bunkrze tych bogaczy znajduje się również kombinezon, którego wcześniej tu nie było. Gdzie on jest? Kombinezon, właśnie, czekajcie. Bardzo, kombinezon kosmiczny ma wysoką... E, bardzo nas chroni przed temperaturami i przed warunkami atmosferycznymi. No, raczej nie będę z niego korzystać. Boję się jeszcze przejść do tego laboratorium, ale chyba sobie odpuszczę. Dobra, idziemy już teraz po karabin snajperski, ponieważ jeden z nich... E, e, karabin snajperski znajduje się na, po drugiej stronie jeziora, jeśli chodzi o wejście do tej jaskini. E, więc tak, do znalezienia mamy jeszcze jedną kasetę, tą pierwszą wam pokazałem już wcześniej na e, wycinku. Idziemy teraz po karabin snajperski, który znajduje się w tamtej jaskini. Już raz w niej byliśmy, e, bo troszeczkę pozmieniali układ jaskiń. Właśnie raz w niej byliśmy, się, bo się pomyliłem, po prostu wszedłem nie do tej, co potrzeba i się okazało, że to jest jakaś nowa jaskinia w ogóle. I tam właśnie znajduje się to, po co aktualnie tam idę. Jestem już w tej jaskini, kawałek sobie już przeszedłem, żeby was nie zanudzać. Płyniemy sobie teraz tym odcinkiem, gdzie był potrzebny akwalung. Tam na końcu właśnie, gdzie było takie rozgałęzienie. Koło tych szkieletów. Dobra. Tu jest gdzieś wypłynięcie na powierzchnię chyba. O, dokładnie w tym miejscu. Dobra. A, siemano. Dobra, trafiony. Ale włócznia jest tak przydatna. Przeciwko, przynajmniej przeciwko nim, bo ona ogólnie nie jest jakaś turbomocna, ale przydaje się bardzo. W The Forest też była mega, mega dobra. Oczywiście tylko do ciskania, bo jako broń sama w sobie jest <laughs> beznadziejna, nie będę oszukiwał. Eee, dobra. Wiecie, ja mam, czy ja mam... E, jak, jak ja mam to wys wysoko rozjaśnione? Na maksa. Dobra, żebyście, żebyście coś widzieli tutaj. Hmm. Tędy, dobra. Chyba, nie pamiętam, prawo czy lewo? W lewo, wiecie? No chyba tędy. Uj, uj.
Okej. Okay. Tu jest jeszcze to małe coś. No i oczywiście drugi pyskostwór. On niby, wiecie, wydaje się taki... Oj. Taki niemrawy, że sobie biega, chodzi w kółko przed siebie. Ale ja zawsze się wolę ich wszystkich pozbywać, zanim gdziekolwiek pójdę, bo one jakoś dziwnie czasami szarżują, nie wiem, jakby idą sobie w moim kierunku jakby... Aha, mamy już pełen ekwipunek pancerzy. Jakby, nie wiem, w ogóle mnie nie widziałem, bo się mną specjalnie nie przejmowałem, a w pewnym momencie randomowo zaczynają przyspieszać i biec, i biec sprintem w moim kierunku, co jest bardzo niebezpieczne. No tu jest wyjście liną, a to nie tędy. Kurde, gdzie to było? Bo jednak w tamtą stronę, wiecie? Teraz myślę. No chyba jednak tędy. Muszę się tutaj dokładnie rozglądać, żeby tego nie ominąć. O, jest. Dobra. Tu jest, są jeszcze dwa. Okej, martwe już. O, no i mamy. Amunicja do karabinu zebrana. I karabin również zebrany. No dobra. Gdzie go mamy? Jest i on. Mam nawet już widzę w nim lunetę. Pytanie tylko, gdzie taką amunicję możemy zdobyć, bo widzę, że ona leży tylko tutaj chyba. Mam nadzieję, że możemy ją też znaleźć w innym miejscu. Ja się mnie zastanawiał, czy dadzą nowy rodzaj amunicji. Mamy tylko jeden nabój niestety. A, czekajcie, weźmy sobie to jeszcze raz. Nie, nie możemy nic z nim robić. Okej, okej. Możemy go tylko, możemy tylko z niego strzelać. Oczywiście mam też przybliżenie, to jest fajne. Przetestujemy sobie go, jak wrócimy może do domu. A ja udam się jeszcze w jedno miejsce po ostatnią kasetę. Kolejną naszą miejscówką do zwiedzenia jest bunkier, w którym już jestem chyba czwarty raz, jak się nie mylę. O, aż mi zacięło. Znajduje się tutaj kolejna kaseta wideo. Gdzieś chyba w tym bogatym hotelu, gdzie mieszka Virginia, jak się nie mylę. A od ich waliz też mi się już nie chce otwierać, bo mam, mam tego wszystkiego dziurki w nosie, że tak powiem. A, idziemy dalej, idziemy dalej. Tu jest ten nasz ulubiony królik, którego już miałem też chyba z czwarty raz. Zakładam, że to będzie tyle rzeczy dodawanych, że będę go miał jeszcze parę razy. Okej. Okay. Tędy chyba się szło do tego bunkra. Tam gdzieś powinno leżeć ciało. Eee, ciało z kasetą wideo.
To jest właśnie jeden z kultystów, o dziwo. Właśnie widzę, że porozrzucali dużo tych ciał tych właśnie kultystów. Jestem ciekaw, czy gdzieś tu będzie kolejne, przy którym znajdę kasetę wideo. No właśnie. Ich tu wcześniej nie było, jak dobrze pamiętacie. O, jest i to.
光 线充足，距离其他客人非常近，但都是高净值的个体。
Ace and...
有氧运动，一切都能让你在这里生活的同时保持健康，就像一个小城市。
Mhm.
哦，有台球桌、游戏、大屏幕。这里我们有传统风格的浴缸，还有，不要，快走，快走！啊！
Oj, oj. Aha. Dobra, czyli mamy mniej więcej opis. A, kamerę już nie możemy więcej podnieść. Mamy opis najwyraźniej tej, tego całego kompleksu podziemnego dla gości i tak dalej. No i chyba w czasie tego coś się wydarzyło złego, jak, było, jak, jak, nie, jak nie ciężko się domyślić. No dobra. Dobra, ja sobie tą latarkę zgaszę, bo już w sumie jej nie potrzebuję. Jestem w sumie ciekaw, co się stanie, jak pójdziemy tędy, do tych drzwi. Bo one są w sumie otwarte nadal. I czy coś będzie na końcu w sumie? W sumie nie wiem, czy mi się tam chce iść. Chyba nie bardzo. Może innym razem. Eee, dobra, będzie chyba na tyle. Znaleźliśmy wszystko, co dzisiaj, na dzisiaj chciałem znaleźć. Eee, szkoda, że tej czwartej kasety mi się nie udało znaleźć, że ona się tam nie zrespiła niestety. No cóż. Eee, no dobra, to co, ja już się będę powoli z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek mu się podobał. Wpadajcie na Discord, do którego link jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Komentujcie, gdyż zawsze na wasze komentarze odpowiadam. Więc będzie chyba na tyle. Co do tego karabinu snajperskiego, to jeszcze chciałem sobie go iść na, na zewnątrz przetestować, jak on będzie działać. Mam niestety tylko jeden nabój, więc trochę średnio będzie go testować, ale sobie chociaż zaraz strzelimy z niego. Jestem ciekawy też jak z amunicją do niego, czy on, będzie, on się teraz będzie respić po jego znalezieniu w skrzynkach z amunicją, czy będzie trzeba go jakoś, nie wiem, specjalnie właśnie wyszukiwać. To mnie bardzo interesuje. Hmm. Dobra, czekajcie. Wyjdźmy sobie na zewnątrz i znajdźmy jakiegoś wroga. No dobra. Ja sobie tutaj kogoś poszukam. Tu gdzieś niedaleko była chyba wioska kanibali, to będzie w sam raz. Udało mi się jednego z nich znaleźć. Przy okazji mogę zaobserwować, jak się zmienia pora roku. Też ciekawa rzecz. Od góry w dół. To będę pamiętać, jak się zmienia pora roku. Dobra. Mamy karabin, mamy tylko jeden, jeden nabój. No dobra. Spróbuję go celnie strzelić.
No dobra. No i mamy... Nie wiem, tylko chyba jedną sztukę amunicji. Ile to ja tego mam? Amunicja do karabinu. Czy możemy z niego strzelać w nieskończoność? Jak, jak, jak rozumiem? Nie wiem, to mamy kolejnego. Miałem tylko jeden nabój, więc nie wiem, czy mogę strzelić aż tyle razy. Przeładuj. Aha, bo miał pełny magazynek, rozumiem. Nie wiem, gdzie w sumie teraz mamy znaleźć więcej amunicji, no ale cóż. Hmm. Dobra, mam jeszcze jeden nabój w razie czego, ale nie powiem. Fajna spluwa. Fajnie się z tego strzela. Nie, nie wiem, czy ja ich trafiłem w głowę. Jednego na pewno, drugiego nie wiem. A zakładam, że ma ogromne, ogromne obrażenia, jak na taką broń. Mam przynajmniej taką nadzieję. No co, im więcej broni, tym lepiej dla nas. No nic, ja już się powoli z wami żegnam. Tak jak wspomniałem, jutro, w następnym odcinku zająłbym się nowymi strukturami, które zostały też dodane. I może uda mi się też znaleźć nowego przeciwnika, który też się pojawił, tylko nie wiem, czy uda mi się go znaleźć. No nic. To do następnego. Elo. Elo.